Dzień dobry, z tej strony Panda. Dziś będziemy otwierać sobie jedną skrzyneczkę. A jeśli dobijecie pod tym filmem 10 łapek w górę, to za tydzień będę zbierał codziennie po parę skrzynek i za tydzień będzie duże losowanie. Otworzę wszystkie skrzynki, które uzbieram przez tydzień. A więc jeśli będzie 10 łapek w górę, wtedy od razu wrzucam film z tym, że otworzyłem ileś boksów, może mega box, a może zwykłych skrzyneczek. Ale teraz otwórzmy sobie zwykłą skrzynkę. 2 golda. O, punkty do Leona bardzo mi się przydadzą. I punkty do... Po co? No po co mi punkty do niego? Po co? Po co? Widzicie, tu strasznie spadłem <laughs> Leonem. Nie dlaczego. A, bo chciałem zdobyć sobie Bibi i strasznie spadłem Leonem. No, jeszcze tutaj jest za 4000 taki typek, to możemy nim sobie teraz zagrać szybko. Takie szybkie odpakowanie, znaczy odpakowanie. Zobaczcie, jaką, o, jakąś kulą. A jego ult? Czekajcie. Wow, ty fajny. Czekajcie. A ten ult, czekajcie. Ciekawe, czy ten ult doleci tam do nich, czekajcie. Ty leci, ty, to jest dobra postać za 4000, dobra, super. Super to jest postać. Patrz, i to jeszcze głową swoją rzuca. Dobra, no to to było odpakowanie nowej postaci. I w tym filmie to będzie na koniec.